Hej kochani, witam się z Wami w takim dosyć przyjemnym odcinku. To jest właściwie vlog niby, ale jednak w tym vlogu, w tym odcinku yy, będzie dużo przyjemnych rzeczy. Znaczy troszkę, może nie, nie przesadzajmy, nie dużo, ale trochę przyjemnych rzeczy. Mianowicie, zaczynam od tego, że wymyśliłam sobie ostatnio, iż yy, chcę, już Wam kiedyś o tym tak trochę może wspominałam gdzieś tam, że wiecie, że ja bardzo lubię kubki, kubeczki. W związku z tym wymyśliłam sobie, że przynajmniej na, na dzisiaj mam taki pomysł, czy on się utrzyma i jak to będzie, czy to mi się w ogóle uda, to się okaże, ale wymyśliłam sobie, że chciałabym zbierać kubeczki ze Starbucksa. I dzisiaj rozpoczynam moją, e, że tak powiem, podróż po Starbucksach. I e, dzisiaj wybieram się z moim mężem do Starbucksa w Krakowie i tam chcę sobie zakupić mój pierwszy kubeczek ze Starbucksa. Mam nadzieję, że mi się to uda. Kubeczek z Krakowa, może jeszcze drugi z Polski, nie wiem, zobaczę, a może dzisiaj tylko jeden kupię, a drugi z Polski kupię po prostu yy, następnym razem, jak będziemy w, w Starbucksie. Natomiast yy, ze wszystkich innych miast, gdzie kubeczki są yy, w Polsce, yy, bo oczywiście, jak wiadomo, yy, raczej będę gromadzić kubeczki z Polski, natomiast, no właśnie, słyszycie burzę, natomiast ym, jak będę gdzieś za granicą, to nie, oczywiście nie omieszkam również wstąpić do Starbucksa i kupić kubek, ale to nie jest tak, że muszę. Yy, dla mnie Polska jest jakby priorytetem, chciałabym najpierw z Polski, więc wiecie, co jakiś czas jakaś wycieczka do jakiegoś miasta, gdzie mamy Starbucks, po to, żeby y, zobaczyć miasto i przy okazji kupić kubek. Kubek będzie celem, ale to też jest fajne, bo będę mogła, wiecie, pozwiedzać różne miasta. Pewnie w większości z nich już byłam, ale nieważne, byłam dawno temu, więc fajnie będzie sobie odświeżyć, pojechać, zobaczyć, a w niektórych być może nawet nie byłam. Także taki mam pomysł. Dzisiaj wybieramy się właśnie do Starbucksa krakowskiego. Mam nadzieję, że kubek kupię, bo to wiecie, też nie jest pewne, dlatego że czasem tych kubków nie ma, ale już będę i jakby nie było, to potem będziemy <laughs> szukać w Starbucksach i mam nadzieję, że uda nam się zdobyć. No, więc dzisiaj wycieczka do Starbucksa. Dlaczego odcinek przyjemny? No to zostańcie, zobaczycie potem.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull Stars from the sky, just two hearts running wild.
No i jak, kochani, widzieliście, jestem już w domu, jak widzieliście, zakupiłam pierwszy kubeczek ze Starbucksa. Tada! Proszę bardzo. Jest kubek z Krakowa. Elegancko, pięknie. W środku jest taki czekoladowy, ma kolor. Tutaj cały, no w sensie wiecie, tło ma białe i tutaj są te wszystkie takie krakowskie różne obrazeczki, jakiś tam Wawel, sukiennice i tak dalej. No i pięknie tak się prezentuje. I mm, dzisiaj już nie, bo już jest późno, ale jutro będę piła w nim pierwszą kaweczkę. Tak. No, więc tak, więc kubeczek jest. Yy, ja się, słuchajcie, zabieram teraz za kolejne przyjemne rzeczy, a mianowicie yy, jutro przyjeżdżają do mnie rodzice, więc zabieram się za robienie szarlotki. Robię yy, z przepisu yy, w Cookidoo. Yy, szarlotka yy, tradycyjna. A właśnie, zobaczymy jeszcze, ile dzisiaj przeszłam.
siedemdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć przecinek czterdzieści, strona dwa, trzy, regulacja.
Czekajcie, zaraz Wam powiem.
Strona trzy, strona dwa, trzy. Strona jeden, trzy. Koniec, przycisk.
Koniec.
Koniec. Zamknij, przycisk.
Podsumujmy.
Podsumowanie. Nagłówek, marsz, plener, cel, łączny czas, pierwsza pięćdziesiąt dziewięć, cztery, dystans, razem, pięć przecinek czterdzieści kilometra.
pięć czterdzieści.
Łączny dystans, razem, pięć przecinek czterdzieści kilometra.
Tyle dzisiaj przeszliśmy.
Średnie tempo, dwadzieścia dwa zero dziewięć godzin.
Na fajnym spacerku. Byliśmy najpierw właśnie w tym Starbucksie, wypiliśmy sobie tam kawkę. Mm, bardzo fajną, taką z sosem waniliowym. Eee, znaczy no, z takim syropem waniliowym. Mm, I potem, po tym poszliśmy sobie tak trochę jeszcze połaziliśmy tam w okolicach, bo to było tak w okolicach dworca, gdzie wiecie, tam się trochę pozmieniało, znaczy w sensie, no już dawno się pozmieniało, ale tak, tak sobie powspominaliśmy, jak to kiedyś tam było. I potem poszliśmy sobie przez rynek, właśnie to tak trochę widzieliście tam. I później e, plantami i na Wawel. E, no i z Wawelu do domu. Także przeszliśmy fajnie, cieszę się bardzo. Nie wiem, ile tych kroków mi tam wyjdzie, ale to, o, prawie już dziewięć tysięcy kroków, więc fajnie. W sumie jak na to, że tak dzisiaj niespecjalnie. I ten zegarek w ogóle nałożyłam późno, bo pewnie już jest o wiele więcej, bo tak natupałam się też po domu trochę. No, także idę robić teraz szarlotkę. Mam zamiar zrobić szarlotkę dzisiaj, jutro na obiad chcę zrobić pizzę. A mm, do tej szarlotki oprócz tego chcę zrobić jutro lody.
No, także tak. Także zabieram się za pracę.
Proszę bardzo, moja szarlotka zrobiona w Thermomixie. Tak jak Wam mówiłam, nazywa się szarlotka tradycyjna z przepisu z Cookidoo. Także tak to wygląda. Na wierzchu jest taka po prostu y, ciasto kruche, w sensie kruszonka, nie? No i pod spodem normalnie ciasto kruche, jabłuszka, cynamon i tak dalej. Taka tradycyjna po prostu. Z tym, że ja nie zrobiłam na cukrze, tylko na erytrytolu. Także tak to. Kolejna fajna rzecz w tym odcinku. Tutaj mamy sos, sos pomidorowy do pizzy, która będzie zaraz powstawać. W sensie, no nawet nie tyle pizza, co takie placki pizzowe, ale zaraz będę robić ciasto. A sos pomidorowy też zrobiłam w Thermomixie. Mm, po prostu pomidory z puszki, bazylia, oregano, sól, pieprz. No i, i tak to wygląda. I oto proszę bardzo, ciasto na pizzę nam tutaj rośnie mm, w misce. No i potem zobaczycie efekt, jak już będą placuszki gotowe.
No i kochani moi, przyszłam do Was i to jest ten najbardziej y, przyjemny moment tego odcinka. Mówiłam Wam, że ten odcinek będzie przyjemny i będzie miał dużo przyjemności. Co prawda bardzo Was przepraszam, że nie pokazałam Wam dzisiejszej pizzy zrobionej. No tak to już ja mam, że wiecie, dużo pokazuję. Tak Wam powiem, że w tle będzie Renia mi tu dogadywać, bo ona jest, ale ona nie chce się jak zwykle pokazywać.
Cześć! Ja przyszłam jako jury. Jakby co, to by, będzie na mnie.
Ona przyszła... Tak, dokładnie. Ona przyszła jako jury, ona tutaj, e, jury było w składzie dwie osoby, to znaczy, wy, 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 ja Wam powiem, jak to było, to było bardzo ciekawe, bo ja te komentarze, bardzo, bo ja te komentarze, które wybrałam, ja sobie skopiowałam do notatek i e, słuchajcie, i zrobiłam tak, że, że potem przeczytałam jej, ale nie czytając, kto je napisał.
I sprawiedliwe.
I co ciekawe, praktycznie Renia wybrała te same, co ja, <laughs> więc to jest po prostu niesamowite. No i tak, słuchajcie, no i, no i, no i jest wyłoniony, wyłonieni zostali zwycięzcy. Ja powiem Wam jeszcze, że kubeczek, proszę bardzo, tada, kaweczka pierwsza dziś w kubeczku ze Starbucksa. Moja pierwsza, mój pierwszy kubeczek, moja pierwsza kawka w tym kubeczku z Krakowa. O Boże, zablo- zablokował się telefon. Musisz odblokować.
No to weź sobie odblokuj.
Aha, bo to się...
Bo ja specjalnie dzisiaj nie dałam pinu.
A, widzicie, no to wspaniale. Bo ja korzystam z telefonu Reni, słuchajcie, no bo na moim się nagrywa, no więc żeby czytać, to miałabym teraz niezłe kombinacje, musiałabym tutaj komputer uruchamiać, a tak to to mam jej telefon i super. No, więc słuchajcie, więc czas najwyższy y, ogłosić tych zwycięzców. Ja chcę powiedzieć, że w ogóle mm, najpierw może tak, zapytam się mojego gościa, czyli Reni, co myślisz o tych komentarzach? Jak ogólnie miałabyś powiedzieć, to co byś powiedziała?
Mm, wiecie co, komentarze były naprawdę, myślę, że bardzo prawdziwe.
E, no i wszystkie bardzo, bardzo ładne, no więc trudno było wybrać. I to tak z serca mówimy, naprawdę.
Tak. No naprawdę, słuchajcie. No powiem Wam, że wzruszały mnie te komentarze, jak je czytałam. Było mi bardzo miło, bardzo przyjemnie, dobrze, dobrze się mi to czytało.
Cicho. No, potwierdzasz.
I musisz go chyba wziąć, bo on już nie może wytrzymać.
Tak, ale on potwierdza. Chodź. Chodź.
E, bardzo mi się dobrze je czytało, słuchajcie, to było mega wzruszające, że Wy po prostu tak o mnie myślicie. To jest naprawdę tak miłe, tak niesamowite. I co ciekawe, też Renia jak czytała, to, to też mówi, kurczę, to takie prawdziwe, takie normalnie, że ktoś napisał tak rzeczywiście o Tobie, nie? Więc no kurczę, tak to jest, że my się z Renią znamy już w kupę lat, naprawdę kupę, kupę, a Wy znacie mnie na tym kanale pięć lat i niektórzy nawet mniej. I mimo to jesteście w stanie powiedzieć o mnie tak, takie fajne, piękne rzeczy, że naprawdę aż jestem wzruszona, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję.
No.
To jest niesamowite. Mm. Cicho bądźcie, tutaj nie gadać mi tu proszę. E, no, więc tak, słuchajcie, więc, więc naprawdę pewnie.
Ale mogę jeszcze ja się wtrącić? Niektóre komentarze, e, oprócz tego, że były takie prawdziwe, ładne, to e, były bardzo kreatywne. Miało jeszcze jakiś pomysł i to nas bardzo urzekło.
Tak. Tak, tak. Miały, tak, bo wiecie, bo wszystkie były z serca pisane, nie? Ale tak niektóre były takie na, z, z takiego natchnionego serca, <laughs> tak bym to powiedziała. No tak, i jeden komentarz w ogóle był, co ciekawe, był niesamowity, ponieważ ja jak go przeczytałam, to myślę, no fajny komentarz, bo tak dużo różnych epitetów tam.
Co chcesz?
Jestem taka, jestem taka, jestem taka, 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 taka i tam były różne wymienione, jakaś ambitna, zresztą Wam zaraz przeczytam.
Chcesz na spacer? Spacer idziesz?
I słuchajcie, co ciekawe, ja dopiero się tutaj przy Reni, jak jej to czytałam, zorientowałam, że ten ktoś, kto go napisał, zaraz będziemy, zaraz to ogłoszę, że ten ktoś, kto go napisał, słuchajcie, napisał go w taki sposób, że napisał na każdą literę yy, flamonii.
Flamonii.
Tak. No to ktoś, kto teraz ogląda, to już wie. <laughs> Na pewno, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Bardzo. Choć cię nie znamy.
<laughs> O, dokładnie. Słuchajcie, no i tak, yy, więc no piękne, piękne komentarze.
Cicho.
Dziękuję Wam naprawdę za to i tak jak powiedziałam w tamtym filmie poprzednim, yy, kiedy yy, ogłaszałam ten konkurs, kiedy mówiłam o, o moim pięcioleciu, to też Wam mówiłam o tym, że yy, ja jestem naprawdę mega wzruszona i podbudowana tym, że mam taką wspaniałą publiczność.
Co, co, Miszka? Nie ma na co chcesz iść gdzieś?
Naprawdę. I to jest coś fantastycznego. Yy, serce mi się raduje i chce mi się robić to, co robię. Naprawdę. I w ogóle mam teraz takiego powera, że słuchajcie, już mam kilka filmów w zanadrzu nagranych, bo cały czas chce mi się nagrywać.
Nie mam.
Nieprawdopodobne to jest. Także dziękuję Wam bardzo, że jesteście.
E, proszę o więcej oczywiście. Proszę, zanoście mnie tam w świat gdzieś, mówcie o mnie. Niech mnie ten YouTube zauważa. Wasze rączki, łapki, serduszka, komentarze to jest coś, co y, dla YouTube'a jest ważne. Dla mnie oczywiście też, ale jakby wiecie, to YouTube widzi, że Wy jesteście aktywni na moim kanale i to jest ważne, więc mega Was o to proszę, żebyście starali się być i komentować. E, no i co? Przyszedł ten czas, słuchajcie. Do wygrania jest pięć rzeczy. Ja ich teraz nie pokażę. Pokażę je w kolejnym jakimś tam vlogu, który będę nagrywać.
Ale wiecie co? Te rzeczy są e, świetne.
<laughs> One są świetne, Renia, Renia je widziała, więc yy, no,
<laughs> Bardzo, bardzo. Na bogato powiem Wam, że na bogato.
no jak Flamonia robi konkurs, to rozdanie, to ja zawsze jest na, zawsze jest na bogato i, i ja tak, bo ja uważam, że Wy po prostu na to zasługujecie. Tak, po prostu. I dla tych, dla, dla których to nie było jasne, to jeszcze chcę powiedzieć, bo były pytania o to, czy ja już miałam jakąś kasę z YouTube'a. Tak, miałam pierwsze trzysta złotych, ja o tym kiedyś mówiłam w którymś filmie, ale być może to nie było jasno powiedziane, bo ja wtedy się tam nabijałam, że Boże, co ja zrobię z tymi pieniędzmi, jak, jakaż to wielka, jakaż to <laughs> wielka kwota jest.
Tak, tak, było mówione.
No i to tak mniej więcej po jakimś tam ponad, no ile tam było, ponad pół roku mi wypłacili. No, więc słuchajcie, pierwsza kasa poszła y, dla mnie, więc superawo, w maju chyba ją dostałam bodajże. Także posta- no nie, no to co, wiesz, to jest co miesiąc, jak sobie zarobisz, nie?
A to nie jest co miesiąc?
W sensie musisz pracować na YouTubie, żeby dostać od nich kasę.
Aha. Mhm.
Chodzi właśnie o to, że kasę dostaje się za oglądanie reklam, czyli na moim filmie, na moich filmach, kiedy są reklamy, i kasę zarabia się za wyświetlenia, łapki, za wszystko, nie?
Mhm, mhm.
I no i teraz no czekam na kolejną kasę, no. Jak będziecie tam oglądać te reklamy wszystkie i w ogóle, no to no. No więc słuchajcie, no więc przyszła teraz pora na to, żeby Wam powiedzieć, co to są za osoby. Nie będę czytała, słuchajcie, tych wszystkich komentarzy, bo szczerze mówiąc, tak sobie pomyślałam, że one są tak długie niektóre, że szkoda byłoby czasu. A y, tych wszystkich zwycięzców, y, których wyczytam, no to oczywiście będziecie sobie mogli przecież odszukać i przeczytać na YouTubie pod moim filmem, więc zapraszam serdecznie. Jak będziecie ciekawi, co to za komentarze, w każdym razie to są komentarze, które mnie i Irenie najbardziej ujęły, ujęły za serce. I uwaga, uwaga, pierwszy komentarz to jest osoba o y, takim niku jak Nikandra osiemdziesiąt osiem.
Brawo.
Brawo! Drugi, druga osoba to, proszę Państwa, Dusia J.
Też brawo.
Brawo, brawo! Trzecia osoba to Juliszon Kulkiszon.
Brawo.
Brawo, brawo! Czwarta osoba to Justyna F. Brawo!
Brawo.
I piąta osoba to, uwaga, uwaga, Adrian W. Brawo!
Brawo.
Brawo dla wszystkich. <laughs> No, słuchajcie, to a ja sobie tu aż kawką popiję. Serdecznie gratuluję wszystkim zwycięzcom, słuchajcie. E, właśnie, właśnie jeśli chodzi o, o to, co mówiłam wcześniej, że tam ktoś napisał, wymienił różne przymiotniki, jaka to ja jestem. I właśnie zrobił tak, że na mój, na mój, moją nazwę kanału, Flamonia, te wszystkie literki tam obstawił, no to to jest właśnie Adrian. To Adrian W. Więc no, odszukajcie sobie, bo to jest naprawdę fajny komentarz, podoba mi się. Jest to fajny, fajny pomysł na coś takiego. No i mam nadzieję, że to, co tam było napisane i te wszystkie epitety, to jest coś, co, że Ty tak naprawdę o mnie myślisz. <laughs> A nie było to tylko napisane pod rozdanie. <laughs>
No.
No, w każdym razie to oczywiście żartuję, mam nadzieję, że tak, bo naprawdę czuję, że wszyscy pisaliście prosto z serduszka, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję jeszcze raz. Powtarzam się, wiem, ale jestem mega szczęśliwa, że mam taką fantastyczną publiczność. No i tak jak mówię, do wygrania jest pięć rzeczy, bo jak, na, jak przystało na pięć lat, jest pięć rzeczy do wygrania. W sensie, że dostaniecie paczuszki z pięcioma rzeczami. Są to rzeczy fajne, są to rzeczy dla ciała, dla ducha, dla duszy, w sensie tak można będzie sobie mnie powspominać, tak jak kiedyś mówiłam, że y, będzie miło, pięknie i przyjemnie i będzie coś, co się zużyje, ale będzie też coś, co zostanie. I to jest fantastyczne. Więc jeszcze raz serdecznie, serdecznie, serdecznie gratuluję.
My!
My, tak, gratulujemy.
Trochę nierówno nam wyszło.
Jeszcze raz.
Gratulujemy!
Gratulujemy! <laughs> No, także macie, słuchajcie, dzisiaj e, fajny, fajny ten. Rene, Renia oczywiście tylko udziela swojego głosu, ale ona tutaj nie nadeszła nadal ta chwila, słuchajcie.
Jeszcze nie nadeszła ta chwila.
Śmiejemy się z moim mężem, Dzi- ta, dzisiaj się właśnie śmialiśmy, jak zaczęliśmy nagrywać te, że to pięć lat, no to śmieliśmy się, że może jak będzie dziesięć lat, to Renia przyjdzie.
Nie no, bez przesady, chyba trochę wcześniej.
Nie, bez przesady. Ona tak już mówi co roku, wiecie, nie? Ale kiedyś przyjdzie. No. Ona przyjdzie, yy, ona przyjdzie po prostu, ja nie wiem, na co ona czeka, ona ma...
Ale właśnie coś sobie muszę wymyśleć.
No właśnie, ona ma jakiś cel, wiecie, tylko my nie wiemy jeszcze jaki, nie? Jak macie jakiś pomysł, to obstawiajcie, na co Renia czeka. <laughs> To jest ciekawe. <laughs> Kiedy ona przyjdzie. No, dobrze, słuchajcie, to ja będę kończyła ten przyjemny odcinek. Był przyjemny, bo było w nim trochę przyjemności od wczoraj, a mianowicie to, że byłam na fajnym, fajnym spotkaniu, w sensie fajnej, fajnym wyjściu z moim mężem. Byliśmy sobie w Starbucksie, kupiłam sobie fajny kubeczek, pierwszy i teraz, tak jak mówiłam, Renię namawiam, żeby tutaj ze mną wszystkie miasta z kubeczkami ze Starbucksa objeżdżała.
No kto wie, słuchajcie, fajny pomysł.
Jest to fajny pomysł, więc będziemy Wam nagrywać. I może ona się wtedy objawi na przykład. O, może to będzie ten moment.
O.
E, no y, i ten, i potem słuchajcie co, potem było trochę gotowania, bo robiłam na dzisiaj rzeczy, robiłam ciasto wczoraj, e, no i dzisiaj pizza, której Wam nie pokazałam, no bo taka jestem właśnie. Pokazałam Wam tylko ciasto, a potem już pizzy nie pokazałam. No i tak, więc no, proszę bardzo, kończymy kaweczką. Trzymajcie się.
Dzisiaj nie było deseru, nie, jeszcze nie, nie, jeszcze nie kończ. Dzisiaj nie było deseru, ale była pyszna szarlotka.
Jak nie było?
Jeszcze powiemy.
Nie było deseru. No a szarlotka to nie jest deser?
A nie, bo to jest ciasto, ja deser to taki w pucharkach.
Aha, ach, nie było w pucharkach deseru. Jak to nie? Lody były!
A, przepraszam, <laughs> lody były.
Zrobiłam lody? Mało. Zrobiłam szarlotkę? Mało.
Dobra, były lody.
Widzicie? To jest właśnie to. <laughs> Mało. Nie było deseru.
Dobra, był, przepraszam.
No, więc był deser, bo były lody i była szarlotka. No i teraz sobie siedzimy, pijemy kawkę i słuchajcie, żegnamy się już z Wami.
Cicho.
Trzymajcie się cieplutko, jeszcze raz serdecznie gratulujemy i widzimy się oczywiście w kolejnym filmie. Zapraszam do subskrybowania, do łapki w górę, komentowania tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Pamiętajcie, że ja jestem fajną flamonią i warto tu być. Pa, pa!
Pa, pa.